Jest ryba. Puściła. Puściła. Nie! Co to? Kur, teraz puściła. No ja pierdzielę, widziałeś to? <laughs> Ona płynęła w moją stronę, ej.
No ty taki mówiłeś, no idziemy tam.
Skubana. Ajajaj. No trudno. Jest ryba. Jest ryba. Kurde, ale fuks. Wiki, widziałeś to? Drugi rzut, pierwszy poszła i... Ja pierdzielę. Ale chciałem z tego miejsca iść. Tyle czasu. Ciekawe, co teraz to będzie. Ło, Wiki. Pierwszy rzut widziałaś, puściła i zaraz... Dobra, trzeba wędkę wyprostować do góry. Dobra, jest. Kurde, w lewo idzie. Hamulec. Bicia, bicia. Dociągam hamulec. Bo jak ona mi pójdzie tam w lewo. Puści. Ja pierdzielę, co to jest? Ja pierdzielę. Ale szczęście. Kurde, ona idzie tam w lewo w te habazie. Stań, żeś. Stój. Franco jedna. Uspokoiła się, dobra. Pierwszy odjazd z głowy. Teraz czekamy na kolejny, to ona idzie w moją stronę. W moją stronę płynie, patrz, puściła. Nie, jest. W moją stronę płynęła, jest. Co to jest za bestia? Patrz, znowu w moją stronę. Patrz, Wiki, jak w moją stronę płynie. No chora jakaś. Puściła? Nie. Co to jest? Patrz, płynie teraz w lewo. Normalnie ciągnę ją jak leszcza do mnie. Jak ona odbije Wiki zaraz, to będzie masakra. Jeszcze płynie w lewo. Wiki, uważaj, bo zaraz będzie tu przy brzegu, u mnie. Nie. Bicia, puściła, nie. Co to jest? Wiki, uważaj, bo tu płynie tu, popatrz do ciebie, do brzegu. Ja pierdzielę.
Podbierak.
Nie wiem, co to jest. Patrz, już tu jest w brzegu. To jakaś szalona ryba. Muszę ją zmęczyć, bo tu nie ma żartów.
Czekaj, przygotuj podbierak. Walka z rybą, ale przymurowała strasznie. Jak do wody, jak tu jest głęboko zaraz chyba. Szalona ryba, pa znowu na środek idzie. Przypłynęła do mnie do brzegu. Zwariowała. Widziałaś to? Stamtąd, z końca basenu ciągłem ją tu, przyszła mi pod brzeg i zawróciła. No pierwszy raz takim czymś się spotkałem. Może szczupak to jest, wiesz? Gdzieś tutaj była. I mówiłem, aż mówiłem, Wiktoria, odsuń się, bo <laughs> myślałem, że wyskoczy z wody normalnie ten. Co za...
Ciężka jest?
Chcesz potrzymać?
Nie.
No chodź, dam ci.
Nie.
Dzisiaj się wybrałem z córeczką na ryby. Chciała zobaczyć, jak tata łowi. Myślałem, że się nie uda, ale udało się. Pierwszy rzut spięła się, nie? Drugi rzut. Znaczy, to nie znaczy, że ja już tu łapię gdzieś koło 2 godzin, nie? Przyhamuję ją, bo była przy brzegu już. Dobra, pompujemy ją. Nie jest duża, ale godna walki jak każda. O, szczęście ostatnio na to. O kurde, ona idzie teraz w lewo. Ja pierdzielę, o tym nie pomyślałem. Chodź tu. Dobra. Z 40 minut minęło. <laughs> Rybę dalej holuje. Nie wiem, co to jest, była pod nogami. <laughs> Jakaś szalona, naprawdę szalona. Z końca kanału podjechała mi pod nogi, zawróciła i odjazd. Takiej akcji jeszcze nie miałem. Nie zdążyłem zwijać, tak szybko płynęła do mnie. To jest strasznie dziwna ryba. A znowu odjazd. Puścił. Puścił. Odpiął się. Nie. Kotwicę wygiął, z kotwicy się spiął. Proszę bardzo, porządne kotwice. Tak wygląda kotwica, porządna. Hartowana i wygięła się. Ja pierdzielę. Trudno. Pech. Walczymy dalej. Ja pierdolę.